Cześć, witamy Was w kolejnym odci- w pierwszym odcinku nowej serii z Minecrafta. Jeszcze nie wiem jakiej. Coś się wymyśli.
No tak.
Nagry- no, nagrywa ze mną duch. Znaczy on mnie nagrywa. No powiedz coś, przywitaj się ładnie.
Czemu nagrywam? Bo mi się nudziło w wakacje, a co?
Co? Boże, Skype ma jakieś bugi.
Co robimy?
No nie wiem, no chyba jakiś ten trzeba wykopać, jakiś, jakiś dół, bo tu nic nie ma.
Trzeba, trzeba pobić drzewo ręką.
No dobra, to ja coś wykopę. Wyrąb drzewo. No nie, kamień. Dobra, to idę się tam zrąbać. W ogóle mamy bardzo ładny świat, tak zauważyłem. Tam gdzieś sala jeszcze była, pamiętam.
No, tylko żeby było, było dużo cave'ów.
<laughs> No chyba jednak lepiej, żeby nie było, bo jak sobie eksplorowaliśmy tamtą mapkę, to nie za bardzo.
Surowców.
My sobie wcześniej mapkę eksplorowaliśmy jedną i było dużo cave'ów.
Bardzo dużo.
No.
Nie ogarnialiśmy po prostu tego.
No. Mm, kilof.
I kwiatki.
A zbieraj kwiatki, wszystko się przyda.
Na farmie.
No. Chociaż wątpię, żebyśmy coś robili z wełny.
Też.
I no o co chodzi? O, dobra, no dobra. Mi się bloczek nie rozwalił.
O, toolbox.
Tak, wiem. To wykopuję takie coś trzy na trzy, nie?
Masz kilofa?
Tak, zrobię sobie. No dobra. Teraz jeszcze.
Gdzie robić ten domek? Czy jaskinie, czy coś?
Yy, tutaj chodź, tutaj jest. Boże, ale mi szumi. Masz tę sadzonkę jako symbol naszego domku.
Mm, fajnie, bo przy spawnie mamy żelazo.
No właśnie ten, właśnie idę tam zaraz ten. Tylko jak będzie pięć, to zrobimy sobie jeszcze nożyce, nie? A, muszę kamienny kilof.
Kopać.
Weź powtórz, bo w ogóle nie słyszę.
Co?
Weź powtórz, bo nie słyszałem w ogóle.
Bo głupie, bo przy spawnie nie możemy nic niszczyć.
Aha, kurde.
Kiepsko.
Yy, dobra, tak w ogóle. To ten, no. To się, kurde, już serduszko straciłem. Gdzie jest ten toolbox?
No i ja go już przeniosłem.
A, w domku jest. A to weź go może wal ścianę, żeby miejsca nie zajmował. Kurde, nie można tego zniszczyć, no.
A trzeba w ogóle znaleźć owieczki. Sześć.
O kurde.
I się kończy dzień.
Naprawdę? Ja pierdykam. Ale szumi.
Kurczę.
No, faktycznie się skończy dzień.
O. Pięknie.
Dob- dobra, jest jedna owieczka. Jak coś, to najwyżej nie będziemy spali, tylko przesiedzimy dzień w do- noc w domku, nie?
Albo sobie pokopiemy w ziemi.
No tak też można. Jedna owieczka.
O, trzy, cztery.
Mam dwa wełny już.
Ja też.
No to jeszcze tylko dwa. Kurde, kurde, kurde.
Ja już idę. Nie chcę mieć konfrontacji.
No właśnie ja też chyba. Shit.
Chyba już się
Bo żeby nie było, jesteśmy hardcore, hardkorowcami i gramy z włączonymi potworami, nie? Żeby nie było, <laughs> że jesteśmy na peaceful i się boimy.
szybko trzeba robić ten.
Shit, gdzie jest ten domek? Ej, no bez kitu, ja się, ja się zgubiłem.
Tu. Tu. Nie.
<laughs> No tu, ale mi pomogłeś.
Po drugiej stronie. Bo widzę twój nick. Po drugiej stronie tej wysepki czy czegoś.
Kurde, ja, ja tu umrę, jestem tego pewny. Czekaj, rozjaśnię sobie może chociaż trochę ekran, nie?
To postawię pochodnie gdzieś, to będziesz widział.
O, pomysł dobry. O, widzę twój nick, dobra, spoko. <laughs> Pierdykam, byłem po drugiej stronie góry w ogóle. O, piecyk, kultura. Dobra, robię szybko drzwi. Ja pierdykam. Szybko. Dobra, już stawiamy tak brzydko, chamsko. Jest dobrze. To jak, kopiemy w ziemi, czy co robimy?
Wiem się. Ja drewniany.
No dobra. Ja też. <laughs>
Jak coś, to będzie nasza kopalnia to.
Yy, dobra, już jest dzień. Jak widzicie, obfite kopanie było. Ale tak, Łoż. Ile masz życia?
Cztery serduszka tylko straciłem.
No i nie dał, no. O, ale zombiak.
Dobra, dead.
I piórka. O, mam kość.
No to luzik.
Tego szkieleta.
Mm.
Znaleźliśmy trochę żelaza. Z pięć. Mam nożyce. Kilofa żelaznego.
To co, poczekajcie, teraz odjaśnię ekran. Bo was to pewnie będzie zaraz waliło po oczach. O kurde. Bo Fraps strasznie rozjaśnia, zauważyłem.
No, możemy już zbierać trochę drewna na
Yy, tak wygląda nasz tunel aktualnie. Nie jest źle, według mnie. To teraz ja idę szukać wełny, a ty pójdziesz szukać tego drewna, nie?
przyszłość. Szukać, znaczy chyba wydobywać, bo trudno nie będzie raczej znaleźć. Okej, dobra. Zrobię sobie
Aż się coś na łóżka przyda.
Zrobię sobie dwie siekiery i idę na polowanie drewna.
O, mam dwie strzały i kość jak coś. No, zbieraj się. Nie, to
Ile z tego zebrać? Z sześćdziesiąt cztery tego zwykłego.
no, możesz zebrać.
Ile wystarczy.
<laughs> Boże, pies mi chrapie teraz nad uchem. Ty ile masz tam wełny w domu? Dwa, no, tak?
Mam u siebie dwie, ty masz dwie.
To jeszcze dwie potrzebne. O, świnka, zabij świnkę.
Znaczy jednej
No czemu ja nie...
zawsze się respią kilka, więc będzie problem z
O, są dwie owce, to ludzik.
Kurde. Chociaż nie będziemy musieli siedzieć całej nocy w jaskini.
Gin. Dobra, jest trzy. Zaraz wracam do domku. Tylko jeszcze ubiję tą świnię. To się mięso przyda. Mamy jak coś po mięsku, to wiesz.
O, ile kości.
O, mam węgiel. Dużo węgla.
Czuję.
Boże, jak ten pies chrapie.
Zrobię nam z sześć coś.
Kurde, skończył się kilof.
A
Ej, węgla nie można ręką, nie?
nie.
Kurna, to ja muszę iść zrąbać drewno.
Mam nadzieję, że się da wykopać to żelazo. No nie. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Bo tam, na, bo tam przy spawnie to nie wykopiesz. Bez ten ochrona spawnu.
Szkoda. O, widzę trzcinę, pójdę po nią.
No to spoko, trzcina się przyda.
Tak? Dobra. Jak będziemy mieli wielko, wielką plantację tego.
No. Olbrzymią. Jezus, ile na tej mapie jest cave'ów. No nie wiem, czy mam jakieś szczęście do cave'ów, czy co.
Ile ich jest, mówisz?
No dużo jest cave'ów, ja już chyba po drodze znalazłem z cztery.
Się wiedzieć. Kiedyś.
Mm.
Ja dopływam.
Boże, jak cicho.
Co?
Jak cicho było przez chwilę tak.
No, no. Widziałeś kiedyś trzcinę o wysokości cztery?
Widziałem. Dziko mnie? Czy sam zrobiłeś? No czasami ten.
A, było chyba w jednym z twoich odcinków.
No. Dość możliwe. To ktokolwiek w ogóle mnie ogląda.
Ja ciągle.
Ty, to fajnie. No to wiedz, że będziesz sławny.
O! Ja też nie wiedziałem, że jesteś taki słaby.
No i dobra.
Ja znalazłem znowu węgiel. Przy okazji.
No ja znalazłem trzydzieści cztery węgla teraz. Ej, dobra, to ja wracam do domku, nie? Tutaj jeszcze było węgla trochę, ale już mi się go nie chce wydobywać. To wracamy do domku. O, świnia.
Kiedyś takich złóż nie było. Czy nie?
No. Musieli zwiększyć kiedyś tam.
Dobrze. Oj, mam owce. Wykorzystam moje nożyczki. Strzeż się.
No to jak ten, ile ci wyrzuci? Jak ci wyrzuci cztery, to już zrób ten. To już zrób ten.
No.
Dwa łóżka, nie?
Co zrobić?
Dwa łóżka zrób, jak ci cztery wyrzuci. A to cztery, co ja mam, to najwyżej ten. Się zmarnuje.
Mam też wełny. Wrzuciłem tylko dwie.
Może tepnąłbym się do ciebie chętnie, ale wolę nie na wizji, bo to może być takie, takie źle przyjęte przez widzów. Tak więc będę do ciebie kulturalnie szedł. Ewentualnie zatrzymam nagrywanie, się do ciebie tepnę i powiem, że tam szedłem na piechotę. Nie wiem jeszcze. O, dwie owce.
A gdzie ty w ogóle zgubiłeś?
Ja nie wiem, jakiś polazłem daleko i teraz tutaj owce ubijam. Jeszcze świnie, wow. Wilk. Mam kość, dobra, oby się udało.
Masz wilka.
Ej, ja cię nie słyszę, poczekaj.
Coś szumi u ciebie.
No właśnie wiem, kurde, nie udało się oswoić. Bo już kości nie mam.
Ej, dorzucić ci kości? To masz. Nie dorzuciłem.
<laughs> Dziwne.
O, i, i noc się robi.
O kurde.
Skończymy ten odcinek, bo mi się już kończy czas.
No, na pewno się kończy czas. Znaczy, ostatnio w ogóle wrzuciłem odcinek dłuższy niż piętnaście minut, co mnie bardzo zadziwiło, bo miał bodajże piętnaście minut i trzy sekundy.
Nie wiem, chyba też widzę, który z limitami ja wrzucałem filmiki dłużej.
Mm.
Nasi.
Dobra, no to już kończymy ten odcinek. W następnym odcinku może tam wrócę do was.